Siemano, witajcie, z tej strony NeonGuy. Sprawdzamy dzisiaj mailboxa, bo jedna z was napisał lub napisała, że ma parę niepotrzebnych rzeczy, które mogłaby wysłać, które mogły... Dobra, nie mogę się wysłowić. Dzisiaj po prostu sprawdzimy mailboxa. Pójdziemy sobie tutaj. I tutaj pierwszy rzut oka sprawdziłem sobie tylko rzeczy. 80 kluczy. To też jest bardzo fajne, żeby je wykorzystać. 40 normalne. Tower Love Boostery, ale niestety nie są one do niczego potrzebne już, bo był event ten walentynkowy, ale też bardzo dziękuję. Bo one są warte milion, co jest? Lucky Ride Booster level drugi, 13 milionów, dziękuję. Secret klucz, 46 secret klucz, mailbox. Dobrze. I to na tyle. Dziękuję bardzo użytkownikowi i Raczkojad 37. Dziękuję bardzo za rzeczy. Ja je sobie odbiorę. I zrobimy sobie na filmie, otworzymy sobie na filmie te klucze. Zobaczymy, co z nich wypadnie. Mam nadzieję, że huge'ik, ale po prostu to wątpię, że huge'ik wypadnie. O, to mnie już. Każdy, kto wyśle mailboxa, jest pozdrowiony na filmiku następnym. Spóźnione było z tym mailboxem, przepraszam, ale nie miałem za bardzo czasu, nie miałem głowy, jak to zacząć. To znaczy, byłem w Petsimie i dobrze widziałem, że przez pierwsze 2 dni nic, czego nie było. O, chłopie, golden. Dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy golden wypadnie. Dobra. O, super, dziękuję bardzo. Pójdziemy jeszcze sobie na pierwszy świat, żeby otworzyć resztę kluczy. To chyba tam jeszcze 5 normalnych było. To zrobimy tak coś. Ja chętnie sprawdzę tego mailboxa. Mam już 4 huge'iki, bo też poza kamerami się zarobiłem trochę gemów. Też z tego eventu slime. A, klucza. Dobra, otwieram klucza. Chodzimy sobie do zamku.
I otwieramy. 45 kluczy jednak. Uwaga, czy jest huge? Nie ma huge'a niestety. Szkoda. Jeszcze raz bardzo dziękuję za pety. To znaczy za rzeczy, bo w sumie to nie są pety, tylko rzeczy. Dziękuję. Raczkojak 47. Widzimy się w następnym filmie. Wysyłajcie mailboxa, ja będę to sprawdzać i pozdrawiać Was na filmie. Pa!